I tu już mamy jasność. E, Otworzyłem sobie klapę. Oczywiście bateria, zobaczcie, zamiennik już wymieniana była, no to normalne, bo laptop jest datowany na dwa tysiące czternasty rok. I tak, tutaj jest, widzicie, pamięć e, wlutowana na płycie, ale jest jeszcze dodatkowy slot i tutaj e, wiadomość dla klientki jest pocieszająca o tyle, że jedyne, co można tutaj zrobić, no to powiększyć RAM na przykład o cztery gigabajty, czy tutaj wrzucić osiem, w zależności od tego, ile, ile ten laptop potrafi obsłużyć. Dysk S S D już tutaj jest, więc tutaj nie ma co robić i jedyne, co można jeszcze zrobić, to sprawdzić układ chłodzenia, ale przypuszczam, że jeżeli to jest e, na przykład e, laptop z Lombardu, to może ktoś go tam wyczyścił. Ktoś go tam wyczyścił e, i może nie jest e, potrzeb-, nie ma potrzeby do jakiegokolwiek tutaj mm, grzebania, ale jedno sobie trzeba powiedzieć, że jeżeli klientka chciała, żeby na tym laptopie chodziły jakieś mocno e, nowoczesne gry, czy, czy jakieś współczesne gry, no to, to, nie te, to, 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 to nie tędy droga, bo laptop jest, e, no zobaczcie, data dwa tysiące czternasty rok, więc mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, więc to samo mówi przez siebie, że jeżeli chcieć grać w coś nowszego, ten laptop to już jest historia. Także tutaj trzeba pomyśleć o czymś nowszym, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, no to ktoś już tutaj jest dysk S S D i ten laptop do pracy biurowej nadaje się elegancko, bo dosyć szybko chodzi i chwała mu za to, że jeszcze po tylu latach potrafi normalnie to funkcjonować.